Dzień dobry. Teraz o Weronice, świętej Weronice, która otarła twarz Panu Jezusowi na drodze krzyżowej. Nie była to zwykła osoba. Ta osoba to była bogata wdowa, zakochana w Jezusie Chrystusie. Ona wiedziała, że Jezus Chrystus jest Bogiem. Była na tyle bogata, że chciała usłużyć swoim majątkiem Panu Jezusowi. I ona wiedziała, że Pan Jezus co roku obchodzi całą Jerozolimę, całą Ziemię Świętą. I wiedziała, że w kilku miejscach jest, nie ma gdzie przenocować. Byli ludzie przeciwni Panu Jezusowi, którzy byli pod wpływem faryzeuszy. Ona wybrała takie miejsce, gdzie nie było żadnych przyjaznych ludzi Panu Jezusowi. Kupiła tam dom. I powiedziała Panu Jezusowi, że kiedy będzie tam przychodził, ona zawsze jest gotowa, żeby go przyjąć razem z apostołami, czyli trzynastu mężczyzn. Tak? No to wiadomo jest, że dzisiaj przyjąć trzynaście mężczyzn i ich nakarmić, no to trzeba mieć trochę w domu takich miejsca, żeby to zrobić, no i finansowo to też kosztuje. Ona była bogata. Ona tak kochała Pana Jezusa, że była szczęśliwa, kiedy Pan Jezus do niej przychodził. Pan Jezus zawsze wiedział, że tam może przyjść. I kiedyś ujęło mnie to niesamowicie. Pan Jezus był sam. Przyszedł do niej. Ona była starszą kobietą, mogła być jego matką. Pan Jezus był zmęczony tym, że nikt go nie rozumie. To znaczy to, że faryzeusze byli przeciwni i wszelkie kłamstwa o Panu Jezusie mówili, że jest najgorszy z najgorszych, uzdrawia mocą szatana. Pan Jezus był tego przygotowany, przygotowany, wiedział. Ale raniło najbardziej brak znajomości, brak zrozumienia apostołów. Apostołowie wszyscy dalej myśleli, że on będzie królem. No, szczególnie Judasz. Judasz był przekonany, że zostanie Pan Jezus królem i tu ziemskim, i że będzie tym wielkim królem, który wyzwoli Izraela spod władzy Rzymu i że on będzie ministrem finansów. No, że nieźle zarobi. Natomiast apostołowie też uważali, że no, tak byli wychowywani, że Mesjasz to tak, taka postać, taki król, który taką będzie miał moc, że wyzwoli Izraela z wszelkiego uciemiężenia, czyli z okupacji rzymskiej. No i będzie fajnie. Przez myśl im nie przechodziło, mimo iż Chrystus wielokrotnie powiedział, że będzie ukrzyżowany i trzeciego dnia zmartwychwstanie. Do nich to w ogóle nie docierało. I ten brak zrozumienia, no, Pana Jezusa zas- poważnie zasmucał. On przyszedł do Weroniki, świętej Weroniki i był tak zmęczony tym brakiem zrozumienia, bo rozumiała go tylko jego matka. Maryja wiedziała o wszystkim, absolutnie o wszystkim, wiedziała, jaką śmiercią umrze. I nosiła to od, od czasu, kiedy poczęła Pana Jezusa, dowiedziała, jak, czym się skończy, jak długo to by trwało.
Pan Jezus przyszedł do świętej Weroniki i oparł swoją głowę na jej ramieniu i płakał. Bóg Wszechświata potrzebował ludzkiej miłości. Niesamowite. I święta Weronika mu to dała. On wiedział, że ona go kocha. Bóg Wszechświata potrzebował ludzkiej miłości. Niesamowite. Święta Weronika nie miała na imię Weronika. To się przyjęło od momentu, kiedy otarła twarz Pana Jezusa na, na drodze, w drodze krzyżowej i dostała odbicie twarzy Pana Jezusa. To imię Święta Weronika wzięło się od stwierdzenia płótno z rzymskiego języka. Kobieta od płótna, czyli Święta Weronika. Taka historia. Dzisiaj Święta Weronika jest wysoko w niebie, bardzo wysoko. Bo jesteśmy rozliczani z miłości. Miłości do Boga i bliźniego. Trudne to jest, bo Boga nie widzimy, a bliźni nas drażnią zwykle. To jest trudna miłość. <laughs> Musimy się starać. Mnie nie wychodzi. Nie. <laughs> Jak słyszę te wszystkie takie dziwne wypo- wypowiedzi internautów, zero zrozumienia. U niektórych oczywiście, u niektórych no to, to jest szokujące. Niektórzy nie chcą się uczyć, nie chcą sprawdzić. Odrzucają miłość Jezusa Chrystusa, który zaprasza ich do raju. Bóg, który odkupił wszystkie nasze grzechy, zaprasza nas do raju, a ludzie mówią nie. Straszne. I to tak na, w Ogrójcu, Wielki Czwartek, to tak bardzo bolało Jezusa Chrystusa, że będą ludzie, których On odkupi, a oni nie będą chcieli skorzystać z tego, że On ich odkupił. Jedna z największych mąk Jezusa Chrystusa na krzyżu, że wiedział, że ogromna część ludzi nie będzie chciała skorzystać z Jego męki. Ja chcę, bardzo chcę, bardzo chcę do raju. Dobry Boże, bardzo Ci dziękuję. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom Aniołów Świętych, wszystkim błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.